From the dust and claim my throne. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne.
Święta Bożego Narodzenia wielkimi krokami się zbliżają, dlatego cieszę się ogromnie, że dzisiejszym e, moim, naszym gościem jest ksiądz Janusz Mieszkowski. Szczęść Boże!
Witam Was serdecznie, szczęść Boże.
Księże, pierwsze takie podstawowe pytanie. Jak to jest być księdzem?
Jak to jest być mężczyzną?
W sumie fajnie, ja tam nie narzekam. Pytam się, y, ponieważ ten okres Świąt Bożego Narodzenia dla księdza to jest jakby ciągła praca. Ksiądz musi odprawiać mszę, być przy wiernych, a nie ma księdza przy rodzinie.
Tak, a powiedz mi, czy ty, kiedy przebywasz w domu, kiedy przebywasz z osobami bliskimi, to jest to dla ciebie pracą?
Kiedy przebywam w domu, yy, moja praca właśnie się tak układa, że pracuję de facto non-stop, aczkolwiek mam okazję też popracować przy, przy rodzinie. Mogę tę pracę zabrać do domu. U księdza chyba...
Ale czas spędzany z rodziną jest pracą?
No nie.
No widzisz. I jeśli chodzi o kapłaństwo, to jest to powołanie, służba.
Mhm.
Więc to nie jest praca, to jest życie. Cały czas w kapłaństwie człowiek dojrzewa, odkrywa tego Pana Boga ciągle, zbliża się do Niego lub oddala, bo czasami to jest krok do przodu, dwa do tyłu, ale lepiej zrobić dwa do przodu albo trzy. I wtedy, i wtedy właśnie jest to coś innego niż jakaś praca. Po prostu tym się żyje. Pewnie, że odczuwa się normalne zmęczenie, tak samo kiedy jest dość dużo, na przykład spowiedzi świętych, ale i radość. A później, kiedy rozdajemy, kiedy ręce czasami bolą od rozdawania Komunii Świętej, jest, jest szczęście, że tyle osób przystępuje do komunii, na święta się przygotowało, że, że są. Kiedy patrzy się na świątynię, cieszę się każdą osobą, każdą, każdą osobą nową, nie nową, każdym gościem, każdym, który pogrąża się w modlitwie. A yy, mówisz, że Boże Narodzenie już się zbliża.
Zobacz, dopiero zaczęliśmy Adwent. I to jest problemem od pewnego czasu, że jesteśmy okradani z tego Adwentu. Bo jak wyjdziesz do sklepów, zgadza się, masz wrażenie, jakby było Boże Narodzenie praktycznie. A ten Adwent jest potrzebny każdemu.
Niezależnie od wiary, mamy rozumieć.
Tak, to jest czas oczekiwania. Czas oczekiwania, yy, no właśnie, no jest związany z wiarą, bo czas oczekiwania na przyjście Pana Jezusa. Yy, Widzisz, i ten czas oczekiwania powinien być taki, yy, taki szczególny. To jest na przykład, jeżeli zapali ci się komin w domu i czekasz na straż pożarną. Zobacz, to nie jest długo, ale ten czas się strasznie dłuży, bo chciałbyś, żeby już, już przyjechali, żeby już to nastąpiło. I tak samo w Adwencie, kiedy czekamy na Boże Narodzenie, tak powinniśmy go przeżywać, że, że nie możemy się doczekać tego momentu, tej chwili, a jednocześnie wypatrujemy jakichś znaków, ale też przygotowujemy się na to przyjście.
Właśnie ksiądz wspomniał o, o, o straży pożarnej. Jak to jest być księdzem i strażakiem? Tak jednocześnie, działając w Ochotniczej Straży Pożarnej.
To jest, to jest tak, że, że wtedy, kiedy na przykład stoję, zaraz mam wyjść do mszy świętej i odbija mi alarm na komórce, to, to szkoda mi, że nie mogę pojechać. <laughs> A jednocześnie jestem przede wszystkim księdzem, jestem kapelanem dla strażaków, ale też no, wyjeżdżam, kiedy mogę. Jeżeli, jeżeli trzeba pomóc, to trzeba pomagać w każdy sposób i tutaj tą część dla ciała jednocześnie, chociaż i dla ducha czasami w ten sposób się realizuje.
Miał ksiądz nieraz myśli, że, że lepiej jest wyjechać, ratować ludzkie życie, bo często tak się zdarza, że, że, że strażacy ratują e, ludzkie życie. Lepiej wyjechać niż pójść odprawić jakąś mszę. Nie chodzi o niedzielę, tylko w tygodniu.
To znaczy tutaj trzeba podzielić wyraźnie to, że ja jestem przede wszystkim księdzem i jeżeli przyjąłem jakiś obowiązek na siebie, że ja bym mam być na tej mszy świętej, to staram się na niej być.
Mhm. Ale to można zawsze zastępstwo znaleźć.
Na ostatnią chwilę jest bardzo trudno, <laughs> bo nie zadzwonię do ciebie, żebyś ty przyszedł odprawić, bo ty nie możesz, no nie? To musi być, to musi być kapłan, aczkolwiek ostatnio tak było, że dzwoniłem do księdza Mateusza, żeby wziął wypominki, bo ja jeszcze bałem się, że się nie wyrobię na powrót na, na mszę świętą nawet, ale udało się.
No nie, nie, nie. Czy bycie księdzem jest dobrze dziś kojarzone wśród społeczeństwa? W dwudziestym pierwszym wieku, w dobie internetu, w dobie e, natłoku informacji.
To jest takie pytanie, jak ja bym ci zadał pytanie, czy bycie, yy, powiedzmy takim redaktorem jest dobrze kojarzone wśród społeczeństwa.
Bycie redaktorem działa na tej zasadzie, że kiedyś zrobiono sondaż i ludzie bardziej ufają taksówkarzom niż dziennikarzom. I myślę, że do tej pory gdzieś to tam zostaje.
A taksówkarze powtarzają to, co mówią dziennikarze.
Pewnie tak. <laughs> Więc to się zazębia.
<laughs>
Aczkolwiek po, po, po nawet wypuszczeniu kilku filmów takich mocniejszych dotyczących Kościoła, wiary, na przykład tylko nie mów nikomu, ten zawód księdza wśród społeczeństwa chyba gdzieś tam nie jest dobrze spostrzegany. Nie mówię oczywiście o wszystkich.
Czasami niektóre osoby mają problem, że generalizują wszystko.
Mhm.
I w każdym miejscu, w każdym zawodzie są osoby, które są osobami pozytywnymi, których możemy brać przykład, i są osoby, których możemy się wstydzić. I tak samo bywa i w kapłaństwie, bo każdy jest tylko człowiekiem i upada. Ja też w życiu czasami sam byłem z siebie dumny, ale czasami też się wstydziłem, bo człowiek jest tylko człowiekiem. Ważne, żeby jest wstać, żeby potrafić uczciwie spojrzeć na to, co człowiek zrobił i iść do przodu.
Media społecznościowe pomagają, jeżeli chodzi o wiarę, o, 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 o mm, jakby pokazanie też, yy, bo ksiądz opowiada o tej wierze podczas mszy świętej, czy podczas y, takich spotkań twarzą w twarz, jak my się gdzieś spotkamy y, w mieście, na mieście. Czy media społecznościowe jakby są taką waszą pomocą na zasadzie zbliża się Adwent, jesteśmy podczas Adwentu, idzie Boże Narodzenie. Przez media społecznościowe możemy dotrzeć jeszcze głębiej do ludzi.
Media społecznościowe są w tej chwili dobrą reklamą ewentualnie różnych właśnie akcji, wydarzeń, informacją, bo wszyscy zaglądają. Aczkolwiek jeśli chodzi o jakieś głębsze dyskusje, jest problem taki, że są osoby, które w mediach nie interesuje rozwój myśli, która jest rzucona, tylko żeby na przykład księdza wrzucić do jednego koszyka albo kogoś innego wrzucić do jednego koszyka.
Mhm.
I, i tutaj, tutaj ja nie używam tych mediów do, do jakiejś dyskusji. Zresztą nic nie zastąpi tego, kiedy spotykamy się twarzą w twarz. No nie? My nie rozmawiamy w tej chwili przez telefon.
Nie, na szczęście, bo
<laughs> Jak ja bym ci napisał, że Taką i taką odpowiedź, proszę bardzo.
Tutaj zresztą w tym miejscu z zasięgiem też jest trudno, więc faktycznie lepiej twarzą w twarz się spotkać. Media są dzisiaj, rządzą światem. Nie ukrywajmy tego, ale naprawdę bardzo dużo osób yy, codziennie scrolluje informacje, wiadomości i tam się różne wiadomości pokazują. Te lepsze i te gorsze. Ale dzięki nim tak też zauważyłem, że jest wiele zakonników, księży, którzy potrafią dotrzeć do ludzi młodych. Z wiarą oczywiście.
Można, zgadza się. Yy, Bardzo dużo zależy od yy, osób, które sięgają po te media, czy przy tym myślą. Dlatego, że trzeba patrzeć na informacje, które są podawane. Jest wiele fałszywych informacji, jest wiele fejków i weryfikować tą informację, bo jeżeli ktoś, kto jest na przykład antykościelny, pisze o Kościele, to on musi być sprawiedliwy i często nie jest właśnie. I tutaj właśnie spojrzenie na źródło jest bardzo ważne. Ja zawsze starałem się tego uczyć młodzieży, jak kiedy uczyłem jeszcze w szkole, żeby właśnie patrzyli, skąd wiadomości po prostu biorą, kto to podaje.
Adwent, tak wracając już do tego naszego głównego e, tematu, na, na naszego spotkania, Adwent to czas oczekiwania, tak jak ksiądz powiedział na początku. Tylko pytanie, czy Adwent to nie jest też czas przygotowania, czas e, taki dobry do zastanowienia się też dla ludzi, których de facto nie widzimy w kościele. Bo oni traktują Boże Narodzenie, w końcu przyszły święta, możemy pójść chociaż raz do roku do kościoła.
Adwent jest czasem przygotowania dla wszystkich, bo przecież chociażby poprzez yy, roraty, tak jak uczymy, przecież yy, dzieci też przynoszą serduszka, na których wypisują zrobione dobre uczynki. Przygotowanie, czekając, yy, kiedy przychodzą na przykład twoje imieniny, zapraszasz osoby, yy, które chciałbyś ujrzeć i czekając, yy, przygotowujesz pokój, stół, bo sobie cenisz te osoby. I tak samo jest w czasie Adwentu. Powinniśmy się przygotować na przyjście Pana Boga. Osoby wierzące, które są głębiej wierzące, które uczestniczą w Adwencie, w liturgiach, myślę, że są też jakimś przykładem dla tych osób, bo kiedy ktoś, kto, kto jest daleko od Pana Boga i Kościoła, widzi na przykład dziecko, które idzie z lampionem, a ma jakąś wiedzę, to on już wie, o, roraty są. No nie.
Ale podczas właśnie tego Adwentu, zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, więcej można zaobserwować, że jest ludzi w kościele, czy, czy, czy jednak to się nie zmienia względem całego roku liturgicznego?
Yy, Myślę, że tak, jest, jest to jakieś świadectwo. Też jednocześnie my staramy się też przyciągnąć, bo przygotowanie to też są rekolekcje, które są przed Bożym Narodzeniem, adwentowe. Staramy się te osoby przyciągnąć, żeby wewnętrznie coś jeszcze zdobyły, głębiej się przybliżyły. Zresztą rekolekcje są nie tylko dla ludzi, są także dla księży, dla mnie. Ja zawsze jestem zadowolony, kiedy jest fajny rekolekcjonista, kiedy mogę coś wyciągnąć, coś głębokiego zdobyć, bo musimy się cały czas rozwijać, bo jeżeli się nie rozwijamy, to się cofamy.
No, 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 a nie warto. Chociaż nieraz lepiej zrobić krok do tyłu, aby zrobić te dwa, trzy kroki do przodu.
Yy, tak, tylko pytanie, czy zrobisz te dwa do przodu.
No, miejmy taką nadzieję. To też dużo chyba zależy, tak mi się wydaje, od y, znajomych, których mamy wśród, y, wśród nas. Bo wiara też tego uczy, że Chrystus to jest nasz przyjaciel, który nas ciągnie cały czas do przodu, więc trzymając się Go, możemy spełniać swoje marzenia, możemy y, iść za swoimi celami, otaczając się dobrymi ludźmi tutaj na, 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 na ziemi. Możemy chyba, tak mi się wydaje przynajmniej, możemy tak samo zrobić te dwa, trzy kroki do przodu, mimo tego, że robimy ten krok do tyłu.
Widzisz, żeś takie dwie krańcowe rzeczy yy, powiedział, bo yy, <laughs> że on nas ciągnie i trzymajmy się go właśnie.
Trochę chyba namieszałem.
Trzeba się trzymać Pana Boga.
Mhm.
Bo jeżeli mamy wolną wolę, Pan Bóg w sposób cudowny zadziała nieraz i nieraz działa, ale daje nam pewną wolność. My musimy wybrać. To musi być nasza wewnętrzna decyzja. To ja muszę siebie pokonać. Kiedy jestem mały, to mnie mama prowadzi. Do przedszkola, do szkoły na początku jeszcze, ale do, do kościoła tak samo, ale później to ja muszę wybrać. To ja muszę podjąć jakąś decyzję wewnętrzną. Jak kiedy byłem młody, na przykład yy, słuchałem muzyki heavy metalowej.
Ksiądz?
Tak, miałem długie włosy po łokcie, yy, byłem fanem na przykład Black Sabbath też <laughs> zespołu i kiedy, kiedy zacząłem zdobywać wiedzę na temat języka angielskiego, zacząłem weryfikować zespoły, które słuchałem. Jeżeli, jeżeli okazało się, że był zespół, który śpiewał satanistyczne piosenki, to nawet jeśli mi się podobał, to przestawałem go słuchać. Bo to godziło w coś, co jest moim wewnętrznym przekonaniem.
Czyli ludzie dzisiaj słuchają piosenek bez zrozumienia de facto tekstu.
Nie wiem, to jest różnie, no nie? To zależy od człowieka. Dlaczego?
Przestał ksiądz kompletnie tego słuchać. Black Sabbath, Metallica, A C D C.
No nie, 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 nie. Jeżeli tłumaczmy tekst, no nie. Tłumaczmy tekst. Akurat o innym zespole mówię, nie będę go reklamował.
Mhm. No nie, no to...
<laughs> Ale na jednym koncercie heavy metalowym byłem Accept, Saxon, Metallica.
Pierwsze rządy księdza. Pogo też było? Czy bez pogo?
Pogo było na z koncertach, były takie w Warszawie pod namiotem Intersalto były takie tak zwane rób reggae, czyli to było takie dni, były punk, reggae i new wave.
Wow! <laughs> To, to znaczy się, to też fajnie pokazuje, że, że, że faktycznie wszyscy jesteśmy ludźmi i, i ze wszystkiego można mm, korzystać. To, że ksiądz jest księdzem, nie oznacza, że tylko pieśni religijne gdzieś tam w samochodzie.
Tak, tak, zgadza się. Ja bardzo chętnie i, i heavy metalu posłucham i, i, i gdzieś yy, na przykład mój zespół ulubiony Varius Manx i, i jazzu, i muzyki poważnej.
Fluida też ksiądz słucha.
Czasami.
Bardzo się cieszymy. Czy ksiądz nie wie, o kogo chodzi? No nie. E, dobrze, pogadamy poza kamerami, bo e, aż mnie serduszko e, zabolało. Tak tylko dla przypomnienia, Fluid taki choiński zespół, w którym mam okazję grać. Nie słyszał ksiądz.
Słyszałem.
O, to dziękuję. Bardzo mi miło. Gramy taką przyjemną muzykę, więc nie, nie, nie mamy czegoś takiego, że... Wo, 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 wo.
Czyli to nie jest muzyka poważna z tego wynika.
Tak!
<laughs>
Gramy na poważnie, bez muzyki poważnej. Ludzie bardziej przejmują się prezentami niż narodzinami Chrystusa. Bardziej czekamy na prezenty. Na to, aby spotkać się z bliskimi, bo dawno ich nie widzieliśmy, bo dostaniemy prezenty. Nie myślimy o tym, że w sumie to jest Boże Narodzenie, że to jest szczególny czas.
Znaczy, jakbyś, jakbyś mógł mówić też w liczbie po, pojedynczej, bo czekamy, to mnie też rzucasz do tego worka. A ja wcale nie czekam na prezenty.
Mówię ogólnie. Znaczy ja też nie, nie, nie czekam na, na, na prezenty, tylko... Dobra, inaczej. Ludzie, co niektórzy, <laughs> bardziej czekają na, na, na prezenty niż na nadejście Chrystusa. Czy tak jest, czy tak nie jest? Jak ksiądz myśli?
Wszędzie spotkasz takie też i tylko zewnętrzne podejście. A to jest, myślę, kwestia czasu, życia, zrozumienia, odkrycia Pana Boga. Bo czasami to się zatrzymuje faktycznie na tradycjach.
A jeżeli tego czasu nam zabraknie i nie zrozumiemy e, tak naprawdę, po co to jest, po co jest Adwent, po co e, Chrystus przyszedł na świat.
Czasami tak bywa, że niejednemu człowiekowi tego czasu e, zabrakło.
To trzeba odkryć. Kiedyś <clears throat> jest taka anegdota, która powstała na podstawie prawdziwego wydarzenia. Jeden mąż zawsze mówił w domu do żony, kiedy się szykowała na mszę świętą, mówi: pójdź pomódl się za nas dwoje. No i tak było zawsze. No i kiedyś pewnej nocy przyśniło mu się, że stanęli przed bramą nieba. Wyszedł święty Piotr i powiedział: proszę bardzo, powiedział do żony, wejdź za was dwoje. I drzwi się zamknęły. Tak przeżył ten sen, że na następną niedzielę czekał gotowy, żeby pójść z żoną do kościoła. Nikt tego za nas nie zrobi. Możemy się modlić za bliskich, którzy zabłądzili, którzy nie odkryli czegoś jeszcze, a jednocześnie możemy być dla nich świadectwem. I to świadectwo jest, jest bardzo ważne. Właśnie, bo to, że ja na przykład, nie wiem, nakrzyczę na ciebie, że coś robisz źle, to u ciebie powstanie taka antyreakcja od razu.
Ja księdza bardzo szanuję, dlatego cieszę się, że ksiądz tutaj jest.
Ja na ciebie nie krzyczę.
Tak, dlatego księdza szanuję i to z całego serca.
<laughs>
Jak w takim razie, patrząc na, na to wszystko, na tę naszą rozmowę, przygotować się odpowiednio do nadejścia Chrystusa?
Zacząć się modlić. Zanurzyć się w Panu Bogu. Zrobić, zacząć od siebie, od jakiegoś stanięcia przed Bogiem w pokorze.
A co by ksiądz powiedział, gdyby stanęła przed księdzem osoba niewierząca, słysząca, że, że, że faktycznie zbliżają się, zbliża się Boże Narodzenie i, i, i zapytałaby się, co ja mam robić? No, idzie Boże Narodzenie, no, moja rodzina wierzy, ale ja nie wierzę.
O wiarę na pewno trzeba się modlić. Apostołowie mówili kiedyś do Pana Jezusa: Panie, przymnóż nam wiary. Ja się spotkałem <clears throat> z osobą, y, która się y, nawróciła, czyli z byłym muzułmaninem, y, który y, odkrył tego Pana Boga, a jednocześnie ciągle brakowało mu wiary. On mówił, że mówi, yy, mówił o nas, o Polakach, że ja wam zazdroszczę, wy, wy, wy macie wiarę wszyscy, no nie, ja tego nie mam, ja muszę, ja muszę o to w jakiś sposób zawalczyć, modlić się o to. Wiara jest bardzo ważna i my bardzo często ją nie doceniamy, że mamy. Ale trzeba o nią dbać.
A ktoś, kto szuka, fajnie jest takie osoby spotykać. Kiedyś dzwoni do mnie znajomy yy, i mówi, że yy, słuchaj, yy, strzeliłem ci na odpust dzika. No, bo tam, gdzie byłem na, na poprzedniej parafii, robiliśmy odpusty, między innymi yy, właśnie takie było jedzenie dla wszystkich. No nie? Przyjedź. Ja mówię, słuchaj, ja y, jestem na rekolekcjach. On mówi, a co to jest? On nie był wychowany w domu katolickim. Ja uwielbiałem mówić zawsze o takich rzeczach, dlatego że on to odkrywał na nowo. On nie pytał się w sposób złośliwy jakiś, czy, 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 czy atakował mnie coś, tylko pytał się z ciekawością dziecka.
Czyli można spotkać takich ludzi, którzy szukają, którzy, którzy zadają dużo prostych pytań odnośnie wiary.
Szukał. Szukał. Czasami bardzo trudno jest na takie pytanie nagle odpowiedzieć. Kiedy, kiedy w jednej ze szkół pojawił się uczeń z Ukrainy, ja się pytam, czy ty byłeś chrzczony? On mówi, a co to jest? <laughs> No i tak z rozbiegu powiedz, co to jest chrzest?
No tak, nie, nie, nieraz faktycznie trudno odpowiedzieć na najprostsze pytania, a niekiedy mamy przygotowane odpowiedzi na te najbardziej uciążliwe.
<laughs>
Tak mi się wydaje, tak jak chodzę do kościoła, bo ja tu nie, nie ukrywam, wierzący jestem, do kościoła chodzę i, i niekiedy jak słucham kazań, przede wszystkim też na mszach ślubnych, z, z racji swojego zawodu, to księża potrafią odpowiedzieć bardzo ładnie, czym jest miłość. Nie tylko miłość dwojga ludzi, ale miłość ta do Boga. Jakby ksiądz to na przykład wytłumaczył. Czy ta miłość, przypuśćmy, w Adwencie jakoś tak się umacnia, rośnie, czy, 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 czy ona jednak pozostaje na tej samej linii? Bo jak wiemy, okres wielkanocny, zmartwychwstanie Chrystusa to bodajże chyba takie większe, lepsze święto, nie?
Łatwiej jest powiedzieć o miłości małżeńskiej niż właśnie o samym wzrastaniu. Bo już Ci odpowiadam na to pytanie. Jak byłem młodym księdzem, miałem trudności z kazaniami ślubnymi, dlatego że jeszcze miałem małe doświadczenie, bo najlepiej jest mówić młodym o miłości, pokazując miłość innych, czerpiąc z tego źródła, gdzie teraz znam tylu młodych, tyle różnych przykładów mógłbym wrzucić, że po prostu hamuję się patrząc na zegarek czasami, <laughs> żebym za długo nie mówił, żebym ich nie wymordował swoim słowem. A jednocześnie przygotowanie to do Bożego Narodzenia w czasie Adwentu to już jest zdobywanie miłości na podstawie zdarzeń w naszym życiu. Doświadczenie nasze życiowe jest bardzo ważne i poprzez nie też się zbliżamy do Pana Boga albo oddalamy, bo czasami ktoś nas w jakiś sposób może zrazić, ale właśnie bardzo ważne jest, żeby przede wszystkim patrzeć na tego Boga, nie na siebie, bo my czasami jesteśmy tak zapatrzeni w siebie, że, że Boga nie zauważamy.
A wśród nas nie ma Boga? Że my tak jak patrzymy, jak patrzę na księdza i to Boga widzę. Bóg jest w każdym z nas.
Jest w każdym z nas, no nie? Tylko że zobacz, czasami trafiasz na osoby, które wszystko wiedzą najlepiej. I tam, i tam, i tak, i tak wtedy, wiesz, nawet Pan Bóg nie może się za bardzo przedrzeć w tym momencie, bo te osoby y, są w siebie wpatrzone.
Z- znam kilka takich osób. Adwent. Niezwykły czas. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Chyba że źle mi się wydaje.
Przepiękny, y, w trzecią niedzielę rozjaśniający ten kolor fioletowy na różowy.
No właśnie, to też niespotykane, żeby mieć różowy ornat. Tak trochę. Bo to nie ma. Tu mamy cztery kolory główne. I tu nagle róż się pokazuje.
Dwa razy do roku używamy. To są takie niedziele, niedziele radości. I właśnie przerwanie tego i tej takiej yy, zadumy, a jednocześnie wskazanie na tą radość oczekiwania.
Mhm. Będziemy oczekiwać. Przed nami druga niedziela Adwentu. Później w sumie trzecia, czwarta i Boże Narodzenie.
Piąta.
Cztery świece mamy przygotowane.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Właśnie! Pamiętam!
<laughs> Dobrze.
Chodzę do kościoła, mogę się przyznać, cztery e, niedziele adwentowe, e, dlatego też, stąd też e, moje pytanie, dlaczego cztery?
Cztery niedziele Adwentu.
Dlaczego nie dwie? Byłoby szybciej.
Dlaczego nie dziesięć?
Byłoby wolniej. Tak, pytanie kończące już de facto naszą e, rozmowę. Dlaczego właśnie mamy cztery niedziele adwentowe, a nie dwie, nie dziesięć, nie, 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 nie.
Bardzo się cieszę, żeś to pytanie zadał.
O, jak miło! Po całej naszej rozmowie takie miłe słowa na końcu.
Yy, dlatego, że yy, nie możemy wszystkiego podawać na tacy.
Myślę, że to będzie pytanie do każdego, kto słucha, żeby poszukać. Dlaczego cztery?
Czyli w tym programie odpowiedzi nie znajdziecie. Przepraszam, nie ja o tym decyduję. <laughs> Księże, bardzo dziękuję za spotkanie.
Miło mi było.
Miejmy nadzieję, że, że, że faktycznie ten adwent tegoroczny będzie po tej rozmowie mm, dla naszych widzów nieco inny. Spojrzą na ten okres nieco inaczej.
Chciałbym, żeby ten adwent był inny, dlatego żeby coś zmienił w nas, by przybliżył nas do Pana Boga. I jednocześnie dzięki temu adwentowi byśmy mogli być dla siebie lepsi.
Dziękuję jeszcze raz. Szczęść Boże.
Daj Boże.
From the dust and claim my throne. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne.